Nas dojedzie, a my już, a my już rozpoczniemy. Witam Państwa, otwieram posiedzenie Komisji Finansów i Strategii Rozwoju. Na dzisiejszym posiedzeniu mamy do zaopiniowania sześć y, projektów uchwał i jedno pismo złożone do komisji. Myślę, że taki ten nasz
Nie macie komin?
Kominek nie.
porządek obrad przyjmiemy przez aklamację, bo tu nie ma co głosować.
Nie? No to można wrócić do komina.
Aha, ale mamy pies tutaj już.
I przechodzimy do pierwszego punktu nasze, naszego dzisiejszego spotkania, mianowicie przyjęcie statutu Związku Międzygminnego Zatoki Puckiej.
No to to nie jarajcie.
Ostatnio, że tak powiem, debatowaliśmy na, tem- na temat y, tego przy, przystąpienia do tego Związku Zatoki Puckiej. W tej chwili mamy tutaj statut, który był załącznikiem tego wszystkiego. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania dotyczące tego statutu?
To jest tego Gawrycha, tak?
To jest tego Gawrycha, to jest to, co było.
To, co zmienione jest, to jest, to nie jest to, co było, tylko to jest po prostu aktualny statut, a nie ten.
To jest ten,
Tak,
Ja właśnie mam pytanie takie, czy to jest właśnie ten, który był, czy ten jest na nowo opracowany jako projekt, który y, będzie łączył te trzy gminy y,
który, to jest poprawiony statut, który...
to, to, jest, to jest nowy statut.
wchodzące.
Do poprzedniego, do poprzedniej uchwały był stary
Tak.
Wojewoda.
statut y, załączony. Okazuje się, że błędnie został ten statut wysłany właściwie do chyba wszystkich gmin tutaj w powiecie i wszystkie tak naprawdę będą musiały na nowo wejść z, z nowym statutem.
Czyli trzy gminy, Władysławowo, my i Puck.
Tak.
To te tylko te trzy.
A, a powiat?
Powiat też, bo powiat też do tego wchodzi.
Powiat też. Czym on się różni od tego poprzedniego? Co tutaj jest zmienione? Tak na dobrą sprawę.
Ja tak szczegół, szczegółowo to nie odpowiem dokładnie, yy, jakie tam są różnice po prostu w tych zapisach, tak szczegółowo odnośnie tego statutu. Wiem, że tamten, tamten był nieaktualny, bo tamten był sprzed kilku lat i został po prostu zaktualizowany obecnie.
Czy ta kwota, że tak powiem, pisowa pozostała ta sama?
Tak, tak, to pozostaje bez zmian.
Ten, y, kwota, która rokrocznie płacona, pozostaje ta sama.
Tak.
Mhm.
sześćdziesiąt tysięcy.
Jak sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt tysięcy.
Tu jeszcze jak...
To jest komisja rewizyjna.
Chcesz zmieniać coś?
Nie, nie chcę nic zmieniać.
Nie, ja tylko wybieranie tych członków.
Patrzę, gdzie są tutaj. Związek może prowadzić działalność gospodarczą. Księgowość jest prowadzona z, przez członków zarządu.
Rokiem budżetowym jest rok kalendarzowym. Nieruchomości i inne środki trwałe przekazane związkowi przez gminę występ-, występują i służące realizacji zadań związku wyłącznie na rzecz tej gminy, zwracane są tej gminie w naturze z upływem okresu wypowiedzenia. Nieruchomości i inne środki trwałe wniesione do związku przez gminę występującą i służące realizacji zadań związku na rzecz więcej niż jednej gminy pozostają w związku, jeżeli związek nie mógłby bez nich prawidłowo wykonywać swoich zadań statutowych na rzecz pozostałych członków lub wniósł je do spółek prawa handlowego. W takim przypadku gminie występującej zwraca się z upływem okresu wy-, wypowiedzenia równą wartość tych składników majątkowych stanowiących sumę ich wartości w dniu przekazania związkowi. To tyle z takich tutaj. Kwota pozostała ta sama. I to jest najnowsza wersja tego, którą, y, y, aktualna, którą przyjmują wszystkie gminy.
Aktualna.
Tak.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania dotyczące tego, tego statutu?
Ja mam y, dotyczące właśnie wyboru przedstawicieli, bo tak z tego tu tak w tej chwili trudno mi odnaleźć, bo został mi skserowany ten statut. Wybrany jest wójt, reprezentuje i jeszcze osoba wybrana przez Radę. My wybraliśmy tą osobę przez Radę ostatnio, tak? I to jest aktualne.
Nie, jeszcze nie
Nie.
Nie.
Chyba nie, chyba jeszcze nie.
wybieraliśmy, na razie statut. Zatwierdzaliśmy statut, ten stary, który był yy, nieaktualny. To jest tylko statut.
Wy, wybór, wybór będzie mógł nastąpić dopiero fizycznie, jak, jak przystąpimy po prostu do tego ten, do tego związku.
Jeśli my nie przystąpiliśmy do tego, to jak możemy wybierać?
No to właśnie, to, to będzie dwie osoby reprezentować nas w tym y, związku.
No. No wójt i ktoś z rady, tak?
I ktoś z Rady, tak? Czy z Rady, czy wi-, no, czy wice, osoba wskazana przez Radę, z tego co wyczytałam.
Wskazana przez Radę.
Mhm.
I jeszcze to taka informacja, że koszty i nakłady, to jest paragraf trzydziesty, pozostające w związku z obiektami i urządzeniami, w związku z których korzysta wyłącznie jedna gmina, pokrywa w całości gmina. Także no, będą z tego tytułu, musimy się liczyć y, z kosztami, y, które do utrzymania tychże obiektów. To nie będzie tylko i wyłącznie, musimy sobie to otwarcie powiedzieć, tylko i wyłącznie tę składkę.
Czy
To znaczy to...
To nie do końca.
jakieś obiekty przekazujemy?
No nie do końca.
Słucham?
Czy z gminy jakieś obiekty przekazujemy?
Nie, absolutnie nie, nie przekazujemy ża- żadnych obiektów.
Nie.
Natomiast fizycznie, jeżeli gdzieś by czysto hipotetycznie coś takiego nastąpiło, no to pewnie ten paragraf odnośnie finansowania ma jak najbardziej rację. Natomiast nie, absolutnie nie planujemy. Oni mają swoją siedzibę, mają... Yy, także nie ma, nie ma takiej potrzeby.
No ale mamy takie wpisy właśnie.
Bo to są wpisy ogólnie w, w statucie. I one są jak najbardziej. No, statut reguluje bardzo dużo kwestii.
No a później odnosimy, każdą działalność odnosimy do statutu, także uważam, że jeśli coś jest takie nie, nieżyciowe w tym statucie, to nie powinno w ogóle być. Tylko to, czym się faktycznie zajmuje, a po, podpisuje się różne rzeczy i później y,
Nie. Mhm.
Ale co, i później, ale Mirka, a później co, do, dopisywać?
można bazować. Nie.
No właśnie, to potem trzeba było przy, przy, tak.
Wszyscy i wszyscy muszą dopisywać.
No.
No nie wiem, to mi się tylko...
Ja myślę, że tutaj, wiesz,
To jest najnowsza wersja, jaką przedstawi, przedstawił sam związek, tak?
Tak. Tak.
Ta składka członkowska jest już z góry ustalona, tak?
Tak.
stała.
Czy ona będzie stała? Bo tu jest napisane, że składki członkowskie ustalane są przez zgromadzenie na dany rok budżetowy.
Ona jest za, zawsze na da, dany rok. To znaczy, tak jak, tak jak pozostałe składki do różnych instytucji, w których na, należymy, czy to jest, nie wiem, K Z G, O M G G S, M Z K Z G, czy cokolwiek innego, to, to zawsze składki są ustalane na dany rok budżet, budżetowy. No to wynika z prostych założeń. No po pierwsze jest inflacja, jest wiele czynników, że tak powiem, zmiennych. Także ta, ta składka jest jakby na chwilę obecną, jaka będzie ewentualnie w przyszłym roku, to, to po prostu się okaże. Ale one, no to, to też widzimy, że tak powiem, po tych innych instytucjach, do których na, należymy, one to, to nie jest tak, że gdzieś mamy nagle, nie wiem, skok dwieście do trzystu procent, no chyba że się na coś takiego zdecydujemy, tylko zazwyczaj jest jakiś tam normalny, powiedzmy sobie, inflacyjny wzrost.
Dobrze. Czy jeszcze jakieś pytania dotyczące tego, yy, tego statutu? Jeśli nie, to proszę bardzo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem statutu Związku Międzygminnego Zatoki Puckiej? Kto z Państwa radnych jest za? Raz, dwa, trzy, cztery. Adam?
Ja się wstrzymuję. Nie ma.
Pięć za
Ja też już.
i dwa wstrzymujące. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu naszego dzisiejszego spotkania, mianowicie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości położonej w miejscowości Kosakowo, gmina Kosakowo, działki numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć przez jeden. Co to za działka, czego dotyczy ta dzierżawa i jakie są wpływy z tej dzierżawy?
Mhm. Szanowni Państwo, ja tak może w skrócie odpowiem, jest to właściwie kontynuacja dzierżawy, która się rozpoczęła w dwa tysiące ósmym roku. Fragment działki, która jest dzierżawiona przez przedsiębiorcę z gminy Kosakowo w miejscowości Kosakowo.
Na chwilę obecną, znaczy właściciel wystąpił również do gminy z prośbą o wykup tej nieruchomości, natomiast my tak po przeanalizowaniu stwierdziliśmy, że jednak za sprzedażą byśmy nie byli, natomiast jeżeli chodzi o kontynuowanie umowy dzierżawy, to z mojej strony jest jakby opinia pozytywna i chcemy taką dzierżawę tutaj kontynuować.
Proszę bardzo.
Mam pytanie, na ile lat będzie ta dzierżawa?
My planujemy, planujemy na dziesięć. Na dziesięć oczywiście to jest możliwość, jeżeli...
Po dziesięciu latach przechodzi na własność.
To jest nasze.
Znaczy na własność kogo?
No co ty?
Danego, Po dziesięciu
No co? latach.
A, no z jakiej okazji?
Z jakiej okazji?
Nie wiem, no co?
No, co?
Ale nie dzierżawa wieczysta.
Niektórzy, no dobrze, panie wójcie.
Ale po, po, po umowie dzierżawy, że po umowie dzierżawy nieruchomość przechodzi na własność? Jak ja coś wydzierżawię prywatnie na dziesięć lat, to stanę się właścicielem?
Później prawo pierwokupu, są takie różne, wie pan.
No,
No,
Ale to jest kolejna umowa po iluś dziesięciu latach.
Ale tu- Ale tu
Przepraszam, ile od... Przecież już od, od dawna tam jest ta dzierżawa.
Od dwa tysiące ósmego roku.
I gdzie to jest?
Kosakowo koło Peko. Tutaj, rejon ulicy Hiacyntowej.
I była co trzy lata.
Nie, nie. To znaczy historycznie z, te, z tego co się orientuję, bo ja tak nie pamiętam, to chyba w dwa tysiące piątym roku była pierwsza umowa na trzy lata, potem w dwa tysiące ósmym była na piętnaście.
A co tam jest teraz?
Zakład produkcyjny po prostu.
A ile wynosi ta dzierżawa?
Ja to mogę sprawdzić, znaczy ja może nie powiem tak dokładnie co do złotówki, ale o ile dobrze pamiętam, to jest około tysiąc pięćset netto miesięcznie.
Pierwszy słyszę,
pięćset metrów ponad jest, no to mamy w uchwale.
Ja to mogę, ja zaraz przyjdę, powiem, powiem dokładnie jak tam jest.
No ale to jest, że tak powiem, zakład jeden z większych, tam ponad sześćdziesiąt ludzi pracuje w tym, w tym zakładzie.
Czynsz dzierżawny.
Tam, tam masa ludzi chodzi do pracy, to jest zakład taki przy tym. I oni mają naprzeciwko dwie działki i po prostu przez tą, przez tą, że tak powiem, tam jest dojazd i z jednej, i z drugiej strony.
A to jest potrzebne gminie?
No, no gminie nie jest potrzebne, to jest im potrzebne, żeby, żeby mogli tam, że tak powiem, tą działalność prowadzić, a ta droga to... Zresztą zobacz na mapę, to jest dojazd z każdej strony.
Szanowni Państwo, odnośnie kwoty dzierżawy, tak jak mówiłem, to jest dokładnie kwota tysiąc pięćset siedem i pięćdziesiąt pięć groszy netto, czyli plus V A T. Stawka jest oczywiście co roku waloryzowana.
A ja
To jest za rok?
Nie, miesięcznie. To jest, to jest
za pięćset metrów?
I tyle płacą?
To wójt, pan, pan jest zdziercą, panie wójcie. Jak pan może takie pieniądze brać od ludzi?
To musimy złożyć wniosek o obniżenie.
O obniżenie, to hektar kosztuje u nas tysiąc dwieście złotych. Dzierżawa roczna.
No ja, ja, ja nie wiem, znaczy ciężko będzie mi obniżać, jeżeli jest od tylu lat taka, że tak powiem, umowa dzierżawy.
No jeśli to taki duży zakład, to nas wspiera.
Nie. To znaczy, Szanowni Państwo, to znaczy odnośnie samego przedsiębiorcy, to jest faktycznie jeden z większych przedsiębiorców u nas w gminie, zatrudnia du dużo y, mieszkańców naszych. Y, My na razie, na dzień dzisiejszy tego gruntu według mnie w żaden sposób nie potrzebujemy. Jeżeli kiedyś nastąpi konieczność, że będziemy to potrzebować, no to oczywiście istnieje tryb, że tak powiem, rozwiązania tej umowy. Natomiast na dzień dzisiejszy uważam, że można to dzierżawę jak najbardziej.
Panie wójcie, nie, nie wystąpi później po jakimś czasie kwestia tak zwanego zasiedzenia?
Nie. Przy umowie dzierżawy nie.
Nie ma
Absolutnie.
Przy użytkowaniu w dobrej wierze i w złej wierze.
No,
w dobrej pięć, w złej,
tak, ale jeżeli jest umowa, no przecież za, zawiera się umowę dzierżawy czasami nawet na pół wieku. I to nie, nie daje podstawy do jakiegokolwiek zasiedzenia czy innego trybu przejęcia nieruchomości.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć lat nawet.
No to już jest, tak, to już jest użytkowanie wieczyste bardziej, ale,
Nie,
ale jest.
Ale teoretycznie można.
No to czysta sprawa jest.
Sprawa czysta, a przedsiębiorca jest tu nasz i na naszym terenie u nas zostawia podatki i naszych ludzi zatrudnia.
I do tej pory żadnego problemu nie było.
Panie wójcie, a ile oni proponowali za metr?
Czego, no przecież.
Nie, nie proponowali żadnej kwoty. Nie proponowali żadnej kwoty, natomiast yy, ja jestem zawsze daleki, że tak powiem, od zbywania nieruchomości, także wydzierżawić tak, ale zbyć na razie myślę, że nie.
Dla nas dzierżawa jest korzystniejsza, bo są pieniądze.
Zawsze
Ziemię sprzedaje się raz.
No, zawsze coś wpłynie do tego budżetu.
Tak.
Dobra, nie ma co już tu się rozwodzić. Kto z Państwa radnych jest za wyrażeniem zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy nieruchomości sto dziewięćdziesiąt dziewięć przez jeden? Ile nas jest? Siedem. Siedmioma za. Dziękuję bardzo. Dalej mamy